W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi Mateusz W. zatrzymany, usłyszał zarzuty. Próba zatrzymania obywatelskiego lekarki przez Brauna. Ogromna akcja hiszpańskiej policji. Gangi zaatakowały więzienia w całym kraju. Zatrzymanie Mateusza W., prezentera znanego z anteny T V N dwadzieścia cztery, wywołało poruszenie nie tylko w środowisku medialnym, lecz także w opinii publicznej. Sprawa ma charakter wielowątkowy i została ujawniona w ramach śledztwa prowadzonego przez Prokuraturę Okręgową we Wrocławiu przy współpracy z Centralnym Biurem Antykorupcyjnym. Dotyczy działania zorganizowanej grupy przestępczej, która miała się trudnić wyłudzaniem podatku od towarów i usług na ogromną skalę oraz próbami wpływania na tok postępowania przygotowawczego. Jak wynika z dotychczasowych ustaleń, dziennikarz miał odgrywać rolę pośrednika między osobami zaangażowanymi w działalność grupy przestępczej a środowiskiem instytucji publicznych. Prokuratura zarzuca mu, że powołując się na swoje wpływy i kontakty, podejmował działania mające na celu odsunięcie od sprawy prokurator Katarzyny Żarkowskiej, która prowadziła kluczowe postępowania dotyczące wyłudzeń V A T u. W tle tych działań miała pojawić się nieoficjalna propozycja korupcyjna. Według doniesień medialnych kwota potencjalnej łapówki za wpływ na zmianę prowadzącego sprawę mogła sięgnąć nawet od sześciu do ośmiu milionów złotych. Zatrzymania dokonano w piątkowe popołudnie, choć funkcjonariusze próbowali dotrzeć do dziennikarza już od godzin porannych. Wreszcie, po zlokalizowaniu jego miejsca pobytu, został on zatrzymany i przewieziony do Wrocławia, gdzie przesłuchano go w charakterze podejrzanego. Mimo złożenia wyjaśnień, sąd zdecydował o zastosowaniu wobec niego środka zapobiegawczego w postaci trzymiesięcznego aresztu tymczasowego. Według źródeł zbliżonych do śledztwa, kluczowym czynnikiem, który przesądził o decyzji sądu, była waga zgromadzonego materiału dowodowego. Sędzia, mimo że miał do czynienia z osobą medialnie rozpoznawalną, cieszącą się zaufaniem społecznym i mającą ustabilizowaną sytuację życiową, nie zdecydował się na zastosowanie łagodniejszego środka zapobiegawczego. Śledczy nie wykluczają, że istotną rolę w całej sprawie odegrały także powiązania towarzyskie prezentera. Według informacji dziennikarskich Mateusz W. od lat utrzymywał relacje z byłym komendantem głównym policji Zbigniewem M., który również został zatrzymany w ramach tego samego śledztwa. Mężczyzna wrócił do kraju z zagranicznego wyjazdu i został zatrzymany na warszawskim lotnisku. Usłyszał zarzuty udziału w grupie przestępczej oraz przestępstw gospodarczych i skarbowych. Wobec Mateusza W. prokuratura sformułowała zarzuty dotyczące współpracy z grupą przestępczą, w tym podejmowania działań mających charakter korupcyjny i wpływania na niezależność organów ścigania. Grozi mu kara do ośmiu lat pozbawienia wolności.
Policjanci z hiszpańskiej sekcji do spraw przestępczości zorganizowanej we współpracy z Interpolem oraz rumuńskimi służbami przeprowadzili największą jak dotąd operację wymierzoną w zorganizowane grupy przestępcze z Europy Wschodniej działające na terytorium Hiszpanii. Efektem śledztwa o kryptonimie Draco było rozbicie czterech powiązanych ze sobą klanów pochodzenia rumuńskiego, odpowiedzialnych za szereg brutalnych i zuchwałych kradzieży dokonywanych na turystach oraz osobach starszych w Madrycie, Murcji i na hiszpańskim wybrzeżu. Zatrzymano dwadzieścia jeden osób, z czego osiem w Madrycie i trzynaście na terenie Murcji. Dziesięć z nich, uznanych za liderów siatki przestępczej, trafiło do tymczasowego aresztu. Działania wymierzone w przestępców objęły również jedenaście przeszukań w Rumunii oraz pięć na terenie Hiszpanii. W czasie przeszukań w ojczyźnie zatrzymanych ujawniono luksusowe posiadłości, marmurowe wnętrza i floty drogich pojazdów, w tym Ferrari i Mercedesy. Skonfiskowano także pięćdziesiąt sześć kont bankowych oraz liczne dowody związane z praniem brudnych pieniędzy. Grupa osiadła w Hiszpanii w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku po wcześniejszej działalności przestępczej w innych krajach europejskich. Choć formalnie pochodziła z rumuńskiego regionu Ialomita, jej członkowie zamieszkiwali w Madrycie i Getafe, gdzie wynajmowali mieszkania w dzielnicach robotniczych, pełniące funkcję punktów dowodzenia. Styl życia w Hiszpanii był oszczędny, większość środków z działalności przestępczej była transferowana do Rumunii i inwestowana w nieruchomości oraz luksusowe auta. Schemat działania gangu był zróżnicowany i starannie przemyślany. Główny sposób kradzieży to tak zwany robo amoroso, kradzieże w formie czułych objęć. Młode kobiety, często także nieletnie, zbliżały się do wybranych mężczyzn, najczęściej starszych lub z ograniczeniami ruchowymi, pod pretekstem znajomości lub oferowania usług. W czasie miłosnego uścisku zdejmowały z ofiar zegarki, łańcuszki czy bransoletki. W przypadku oporu przechodziły do przemocy. To właśnie taki incydent w Benidormie zapoczątkował całą operację policyjną. Drugi stosowany przez grupę proceder to oszustwa przy bankomatach. Przestępcy odwracali uwagę osób starszych, w trakcie gdy wspólnik wypłacał pieniądze z ich kont przy użyciu wcześniej skradzionej karty. Kwoty wypłat wahały się od sześciuset do tysiąca euro. Ofiary orientowały się dopiero po czasie, że zostały okradzione. Trzeci sposób działania dotyczył oszustw na organizację charytatywną. W popularnych turystycznie miejscach Madrytu, takich jak Park Retiro, Puerta del Sol czy Plaza Mayor, młode dziewczyny, podając się za wolontariuszki fundacji pomagającej głuchoniemym, podchodziły do zagranicznych turystów i prosiły o podpis lub datek. W trakcie tej pozornej akcji charytatywnej kradły portfele, telefony i inne wartościowe przedmioty. Gang działał niemal codziennie, w godzinach porannych i popołudniowych, a łupy były regularnie wywożone do Rumunii, zarówno drogą lądową, jak i lotniczą, a także przez przesyłki kurierskie.
Grupa była wyjątkowa na tle innych podobnych formacji. Rzadko bowiem dochodzi do współpracy między rywalizującymi klanami, a tu mieliśmy do czynienia z przemyślaną strukturą, w której zadania były ściśle rozdzielone. Początkiem śledztwa było brutalne zdarzenie w Benidormie w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Policja od razu skojarzyła to z innymi podobnymi incydentami, co pozwoliło na objęcie sprawą czterdziestu sześciu potwierdzonych przypadków kradzieży, choć rzeczywista liczba może być znacznie wyższa. Zatrzymania przeprowadzono dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W akcji brało udział blisko stu funkcjonariuszy. To właśnie obecność liderów klanu na terenie Murcji, gdzie planowano kolejne działania przestępcze, umożliwiła jednoczesne uderzenie w szczyt struktury grupy. Postępowanie pozostaje otwarte, trwa poszukiwanie kolejnych czterech członków gangu przebywających poza granicami Hiszpanii. Wydano wobec nich trzy europejskie nakazy aresztowania i trzy międzynarodowe listy gończe. Policja podkreśla, że tymczasowe aresztowanie dziesięciu podejrzanych w tego typu sprawach jest sytuacją wyjątkową i świadczy o wysokiej jakości dowodów oraz skrupulatności prowadzonego śledztwa. W środę, szesnastego kwietnia, na terenie szpitala powiatowego w Oleśnicy doszło do incydentu z udziałem europosła Grzegorza Brauna, który wraz z posłem Romanem Fritzem z Konfederacji Korony Polskiej próbował przeprowadzić tak zwane zatrzymanie obywatelskie lekarki pełniącej funkcję wicedyrektor placówki doktor Gizeli Jagielskiej. Interwencja polityków spowodowała zamieszanie w placówce i skutkowała koniecznością wezwania policji. Zdarzenie miało miejsce w ciągu dnia, kiedy lekarka przebywała w sekretariacie i przygotowywała się do dalszych obowiązków zawodowych. Według jej relacji została zatrzymana w pomieszczeniu, bez możliwości opuszczenia go i udania się do pacjentek oczekujących na oddziale położniczym. Grzegorz Braun oraz towarzyszące mu osoby twierdzili, że działają w interesie publicznym, wzywając policję i oskarżając lekarkę o nadużycia, domagając się także jej odsunięcia od pracy. Na miejscu pojawili się funkcjonariusze policji, którzy zgodnie z informacjami przekazanymi później mediom, rozmawiali z uczestnikami zdarzenia i poinformowali, że dalsze kroki podejmowane są w porozumieniu z prokuraturą rejonową w Oleśnicy. Grzegorz Braun, niezadowolony z przebiegu interwencji, kontaktował się telefonicznie z Komendą Główną Policji oraz z ministrem spraw wewnętrznych. W trakcie pobytu w szpitalu prowadził również publiczne modlitwy, transmitowane przez media i kanały społecznościowe jego ugrupowania. Po kilkudziesięciu minutach poseł opuścił placówkę, udając się na zaplanowane spotkanie wyborcze. Całe zdarzenie zostało zarejestrowane przez obecne na miejscu kamery. Nagrania z wizyty europosła w szpitalu są ogólnodostępne w internecie i wzbudziły duże zainteresowanie opinii publicznej.
Przyzwany na miejsce przestępstwa przez posłów na Sejm i do Parlamentu Europejskiego, pan Łacny przewleka nie
Pan ma już jakieś naprawdę zwidy. Proszę panów, ja chciałam powiedzieć, pan, czy panowie policjanci będą mnie słuchać?
Proszę nie siać paniki. Proszę nie siać paniki.
przystępuje do wykonywania czynności.
Proszę mnie wypuścić.
Jego podwładni również teraz, naprawdę nie rozumiem dlaczego stoją tutaj, nie kwapią się, żeby legitymować, sporządzać notatki.
Patrz, no co za...
Jesteśmy na miejscu przestępstwa, a panowie stoicie. Wzywam zatem pana do przybycia niezwłocznego na miejsce przestępstwa, ponieważ pańscy podwładni wykazują się
Biedni ci policjanci, którzy mieli przestać, że wiesz, mnie nie wpuszczają, no.
Dzieci biedne, że się nie mogły urodzić.
biernością, indolencją i zaczynam nawet podejrzewać pana Łacnego o skłonność do sabotowania działań prawnych.
Biedni są tacy ludzie jak wy.
Mówimy o przestępstwie morderstwa ze szczególnym udręczeniem popełnionym na prawdopodobnie nie mniej niż stu pięćdziesięciu osobach. Jeden przypadek szczególnie bulwersujący i rozreklamowany w odebranie życia za pomocą dosercowego zastrzyku chlorku potasu. Przerywam panu, przerywam panu, wiem o tym, ale tu na miejscu osoba zasadnie podejrzewana o to, że jest sprawcą tych okropnych przestępstw, dalej jak gdyby nigdy nic w tym miejscu funkcjonuje, co do której są poważne
Pani Gizela, może pani powiedzieć,
Tak, naruszono moją e, niedotykalność cielesną.
podejrzenia, iż to ona dokonała przestępstwa.
Jestem funkcjonariuszem na służbie, ponieważ jestem lekarzem w trakcie pracy.
Tak, jestem, jestem na czwartym piętrze w korytarzu, w którym mieści się siedziba dyrekcji szpitala.
Szarpano mnie, nie chcą mnie tutaj ludzie wypuścić na oddział do mojej pracy.
Mamy, mamy tu do czynienia z y, przestępstwem pozbawienia życia ze szczególnym udręczeniem.
Tak. Pan Braun. Taki poseł jakiś. Jakiś taki poseł. Bardzo bym prosiła o szybką interwencję, bo czuję się zagrożona.
Dziękuję, czekam, czekam na policję. Tak, dziękuję bardzo.
Nie, nie jest pracownikiem, wszedł, nie jest pacjentem, nie jest pracownikiem, wszedł po prostu z ulicy z jakimiś nieznanymi mi ludźmi, którzy mnie nie chcą wypuścić z
Daj Boże. Proszę w żadnym wypadku nie dopuścić do tego, żeby pani opuściła to miejsce.
Tak jest, stoimy w rzędzie w szeregu i jest,
dyrekcji. Jestem też wicedyrektorem medycznym w tej
Proszę
jest
placówce, nie mogę zejść do
zamykać korytarz.
kordon.
siebie do pracy, jestem
Jest kordon.
Najlepiej podwójny kordon, tak może z drugiej strony się ktoś pojawi.
szarpana, zastraszana. Gizela Jagielska.
Dobra.
I proszę o szybką interwencję. Dziękuję.
Zapraszam pana do kordonu, może pan stanąć w drugim rzędzie.
Proszę mnie wypuścić. Spotkają Państwa
My pani nie trzymamy.
Proszę, proszę nie próbować opuścić tego miejsca, ponieważ mamy poważne i uzasadnione podejrzenia, że zechce pani uniknąć, uniknąć sprawiedliwości.
konsekwencje. Ja mam gdzieś. Nie, ja się dopuściłam, tylko pan się dopuścił do naruszenia nietykalności mojej, ponieważ pan mnie szarpał.
No,
Nie było y, takiego faktu
mamy tutaj sporo
Był taki fakt.
zarejestrowanego przez
świadków.
jest dużo
Mamy
świadków, a
Ja też mam
tu
zarejestrowane.
jest nas
sporo
sporo faktów i
dużo.
świadków.
myślicie, że jak jesteście grupą, to
Mamy wszystko zarejestrowane, nie ma obawy.
Pani mnie
będzie lepiej dla was.
Nie ma obawy.
uderzała.
Mhm.
Zgłaszam panu przestępstwo naruszenia nietykalności osobistej posła.
Złapcie się pod ramię.
Proszę natychmiast sporządzać notatkę.
Przepraszam, nie nietykalności cielesnej w tej chwili.
Proszę natychmiast, proszę. Pan nie był obecny.
No ale jak, jak?
Pan nie był obecny tutaj przez poprzednich kilkadziesiąt minut. Są świadkowie. Proszę spisać tę panią, proszę spisać świadków.
Tak, proszę pani, piszemy jak najbardziej.
Proszę przystąpić do czynności.
Sporządzimy dokumentację.
Proszę nie zwlekać, proszę przystąpić do czynności.
Proszę, proszę mnie nie prze...
Niezwłocznie.
Proszę.
Pani naruszyła moją nietykalność posła w tym momencie. W tym momencie.
Proszę państwa.
W tym momencie.
Pani narusza moją nietykalność
W tym momencie.
Ale proszę, proszę bardzo nie krzyczeć.
osobistą. Pani narusza moją nietykalność osobistą.
Panowie, czy panowie nie widzą, co ta pani robi?
Pani narusza moją nietykalność
Pani dyrektor.
Moją
osobistą.
Pani, pani dyrektor.
też. Moją też.
Pani narusza nietykalność osobistą posłów, napierając ciałem, uderzając, potrącając.
Proszę przejść, chwilę poczekać. Proszę na chwileczkę przejść, poczekać. Panowie, panowie, mogę, mogę dojść do głosu?
Proszę niezwłocznie przystąpić. Wzywam pana i przestrzegam.
Pana kolega, kolega już zaczyna legitymowanie.
Opóźnia pan prowadzenie czynności.
Kolega już zaczyna, zaczyna już legitymowanie.
Proszę dokonywać, proszę dokonywać, proszę dokonywać czynności.
Także osoby tutaj pracujące w tym szpitalu są przez nas osobiście znane.
Proszę bez zwłoki, proszę bez zwłoki prowadzić czynności. Proszę ich nie opóźniać.
Jak najbardziej. Chcę tylko panu poinformować.
Stosuje pan strajk włoski.
Nie stosuję, proszę pana, strajku włoskiego.
Przeciąga pan, utrudnia, stanął pan to po stronie osoby wskazanej panu jako przestępca.
Nie stanąłem po stronie osoby, proszę pana.
Tak, to właśnie pan zrobił.
Chcę, chcę tylko
Telefon, telefon na policję. Do prze... Jak, gdzie są pana przełożeni? Komu pan służy?
pracy. Jestem
Czyje rozkazy pan wykonuje? Kto jest nad panem?
na pewno jest komendant powiatowy policji w Oleśnicy.
Dzwonimy do komendanta powiatowego policji. Pan Łacny zdyskwalifikował się. Nie może być tutaj darzony zaufaniem. Nie możemy liczyć na to, nie możemy liczyć na to nawet
Panie, panie pośle,
Komenda Powiatowa Policji gdzie?
posłowie, nawet posłowie nie mogą liczyć na to, że policja, że poli- z panem nie chce już mieć kontaktu, ponieważ straciłem zaufanie.
panie, panie pośle, nie dopuszczam, nie, nie dopuszcza mnie pan do głosu, panie pośle.
Doktor Gizela Jagielska, która w przeszłości przeprowadzała zabiegi terminacji ciąży, w tym głośny przypadek przerwania ciąży w trzydziestym siódmym tygodniu, pozostaje obecnie objęta postępowaniem prowadzonym przez Prokuraturę Okręgową we Wrocławiu. Zgodnie z informacjami śledczych, postępowanie zostało wszczęte na podstawie sygnałów medialnych. W nocy z czternastego na piętnastego kwietnia we Francji doszło do skoordynowanej serii brutalnych ataków wymierzonych w infrastrukturę więzienną. Incydenty objęły kilka zakładów karnych na terenie całego kraju, zarówno w regionie Île-de-France, jak i na południowym wybrzeżu. Śledczy wiążą te zdarzenia z działalnością zorganizowanych grup przestępczych, głównie powiązanych z handlem narkotykami. Według doniesień policyjnych i związkowych, w nocy z poniedziałku na wtorek w różnych lokalizacjach doszło do podpaleń oraz ostrzałów. W Villepinte, na przedmieściach Paryża, spalono trzy samochody zaparkowane na terenie więzienia, z czego dwa należały do pracowników jednostki. Na miejscu ujawniono kanister z łatwopalną cieczą, a nagrania z monitoringu wykazały udział co najmniej dwóch sprawców.
Podobne ataki odnotowano przy zakładach penitencjarnych w Toulonie i Aix-en-Provence. Szczególnie niepokojące były wydarzenia w Toulonie, gdzie na bramie wejściowej znaleziono piętnaście śladów po kulach według specjalistów wystrzelonych z broni automatycznej typu Kałasznikow. W Aix, poza podpaleniem samochodów, zniszczono także bramę wjazdową lokalnej jednostki interwencyjnej ERIS. W sumie ogień podłożono przy co najmniej czterech zakładach karnych. Do pierwszych incydentów doszło już w niedzielę wieczorem, jednak ich skala wzrosła w poniedziałkową noc, kiedy to działania stały się bardziej zuchwałe i niebezpieczne. Związek Zawodowy Justice jednoznacznie ocenił zdarzenia jako bezpośredni atak na francuski system penitencjarny oraz funkcjonariuszy służących państwu. Organizacja apeluje do władz o zdecydowaną i natychmiastową odpowiedź. Ich zdaniem eskalacja przemocy jest powiązana z działaniami wymierzonymi w grupy przestępcze, które w obliczu nasilonych policyjnych operacji reagują agresją wobec struktur państwa. Problematyczna sytuacja kadrowa w więzieniach została również podniesiona przez Wilfrida Fonka z U F A P UNSA Justice. Jak podkreślił, brak odpowiedniego personelu utrudnia zapewnienie bezpieczeństwa jednostek penitencjarnych w systemie ciągłym. W związku z powagą sytuacji dochodzenie w sprawie przejęła francuska prokuratura do spraw zwalczania terroryzmu. W działania zaangażowano również agencję odpowiedzialną za bezpieczeństwo wewnętrzne państwa. Minister spraw wewnętrznych Gérald Darmanin zapowiedział osobistą wizytę w Toulonie oraz deklarację wsparcia dla funkcjonariuszy. Potwierdził, że Francja prowadzi szeroko zakrojoną ofensywę przeciwko narkotykowym siatkom przestępczym, co jak zaznaczył spotyka się z brutalnym oporem ze strony gangów. Śledztwo ma charakter rozwojowy. Władze nie wykluczają kolejnych prób destabilizacji, a skala i koordynacja ataków świadczą o dużych możliwościach sprawców. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.